Do dwudziestu stopni Celsjusza w drugiej połowie października? Oj, nie jest to w żaden sposób wykluczone. Sprawdźmy sobie najnowsze wyliczenia na ten okres pogodowy. Zobaczmy, jak sytuacja może wyglądać. A zacznijmy od dwudziestego drugiego października, kiedy do Polski napłynęłoby zdecydowanie cieplejsze powietrze związane z przemieszczającymi się niżami. Widzą tak to dwa główne modele numeryczne. Europejski model E C M W F i ze Stanów Zjednoczonych model G F S. Sprawdźmy sobie i porównajmy. Model G F S dwudziestego drugiego widzi w Polsce południowej i południowo-zachodniej szesnaście do osiemnastu stopni Celsjusza. Model E C M W F z kolei widzi od czternastu do szesnastu stopni Celsjusza. Ale jeśli przejdziemy do dwudziestego trzeciego października i ten napływ tego powietrza będzie zdecydowanie mocniejszy, to model E C M W F widzi w Polsce południowej, południowo-zachodniej szesnaście do osiemnastu bądź nawet dziewiętnastu stopni Celsjusza. Model G F S również widzi w Polsce południowej, centralnej osiemnaście, nawet lokalnie do dziewiętnastu stopni Celsjusza. Kolejny dzień to dwudziestego czwartego października, a więc piątek. Tutaj w wyliczeniach modelu G F S dwadzieścia stopni Celsjusza w Polsce południowo-zachodniej, osiemnaście dziewiętnaście stopni Celsjusza w Polsce centralnej, południowej, na północnym wschodzie chłodniej, ale nadal szesnaście do siedemnastu stopni Celsjusza. Model E C M W F dla tego obszaru widzi osiemnaście do dziewiętnastu stopni Celsjusza, więc temperatury cały czas wysokie. dwudziestego piątego w sobotę nadal w scenariuszu modelu E C M W F w Polsce Wschodniej temperatury do dziewiętnastu bądź nawet dwudziestu stopni Celsjusza, ale model G F S widzi już tutaj ochłodzenie i spadek temperatur do czternastu stopni Celsjusza, a więc przed nami kilka dni z prawdopodobnie wyższą temperaturą. A więcej informacji znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta. Zapraszam.